Hej, tu ja, Spryciarz372, a to jest mój pierwszy odcinek z nowego sezonu w Minecrafcie, gdzie będziemy, że chyba będę robił odcinki codziennie, ale nie wiem. Dobra, stwórzmy świat, mi tam obojętnie. Dobra, zaczynamy. No i odcinki, nie wiem, będą się pojawiać tak codziennie, ale dzisiaj jest sobota, jutro może też nagram i w cały tydzień w poniedziałek, we wtorek, w poniedziałek, wtorek, środa, czwartek będzie i w piątek też będzie odcinek, ale nie wiem, czy będzie później. O Jezu. Ale lagi mam. Nawet na singlu mam lagi, kurwa. Jezu, co tu się stało? Tu jakiś Armagedon przeszedł. Tu jest. Ale nie wiem, co tu się działo. Jej. Mamy... Oh my gosh. No to ja już to chcę. Bo tutaj są zasiane moje ulubione rzeczy, czyli marchewki. Okej, odcinek zacząłem 2 minuty temu gdzieś. No to skończę. To będą 10-minutowki tylko. Ale ten będzie straszny, bo ja mam jeszcze wgrane różne jakieś tam, jak Rei's Minimap i tylko będzie Rei's Minimap, bo jeszcze coś mam wgranego, co mi strasznie przez to laguje. Jak widzicie zresztą. Okej. <gasps> Iron Man. Będę Iron Manem. Okej. Nie wiem, ja tutaj na razie pochodzę sobie. Nie laguj. Ty skurwiel. Jezu, ale miałam lagi ostre. Mogę z nimi handlować, prawda? No, ale nie będę. Ja chcę takiego gościa, co handluje jak... Uuu. Pogromca nie. Mam polską wersję, bo musiałem z kolegą grać to. Gram z kolegą, to wtedy musiałem włączyć, bo on mi mówił niestworzone rzeczy. Dobra. Ble. Nie będę się wymieniał takimi dobrymi rzeczami na takie badziewie. Okej, okej. Mamy 30, prawie pół staka marchewek. Dobra, bijemy. Bijemy drzewo, jak było na melanżu, jak było na melanżu. I teraz przestało lagować, bo pewnie już stworzyłem ten świat i już ten chunk nie laguje.
I tak, jak skończy się odcinek, to ja może trochę jeszcze pogram i pozbieram różne znajdę jakieś miejsce na domek, albo nawet w tym odcinku znajdziemy miejsce na domek, ale nie sądzę, bo taka inna okolica jest, taka dziwna, ale dałoby się tutaj zamieszkać. <coughs> Sorry. Ej, tutaj zamieszkamy. Tu zamieszkamy, bo mamy dużo owieczek. Mamy dużo mięska, bo mamy dużo tego krówek, ale nie wiem, co jest z tymi nasionami. Jakby ktoś mi mógł napisać, dlaczego te nasiona tak poleciały wszystkie nagle, to będzie fajnie. To go pochwalę w odcinku. Bo naprawdę ja nie wiem dlaczego. Dobra. Jakiś taki... O, tam przy tej górce się zatrzymamy. Tam wkopię się, żeby mieć trochę kobla. <laughs> Mamy już prawie 2 staki. O, piesio! Wiem, gdzie pójdziemy teraz. Jednak. Tu jest wielka dziura. I tu... O, od razu rzecz na początek. I nie obczajam, dlaczego te stworki się nie palą. Ale to tam. Ale może obczaję w następnym odcinku. Wszystko będzie. Jakby coś się działo, to zmienię mapę. I już wrócę z wami później, jak będę miał. Okej. Mam wrażenie, że mój tata wrócił. Okej, nagrywamy 5 minut. Czyli za 4:14 muszę zakończyć. Wydaje mi się, że ten kilof, te drewniane kilofy szybciej teraz kopią. Okej. Jakieś narzędzia.
Siekierka się przyda. Jezu, 9 FPS-ów. Jaki żal. A może tamte potworki są pod tym? Pod drzewem. O, tu nie zostawię craftinga. Nie będę. Ale ostro laguje. Sorry za te lagi, ale ja to i tak ja to poprawię. Opa. O, dynie. Dynie, dynie, dynie. O, od razu to tego zabijemy. Żebym miał na później. Zainspirowałem się tą serią od No Life'a. Oczywiście pozdrawiam No Life'a. I mi się też podobała, bo ja już chciałem takie coś zrobić, tylko miałem wolny internet, a teraz trochę mam przyspieszony, tylko że jak moja siostra coś robi, to nie jest przyspieszony. O, biom zimowy. Trzcina! Jakby nie było trzciny, to już bym zmieniał miejsce. Trzcina jest teraz najważniejsza. Ale takie dziwna ta mapa, bo taka prosta. Nie ma gór ani nic. 4 trzciny wystarczą na początek. Coś się tepa za mną. Tu. Tu będzie nasz pierwszy, to będzie, tutaj będzie nasz dom. Tu jest takie fajne jeziorko, trochę zwierzątek. To znaczy nie akurat tutaj, tylko tu. O. A więc tak, ja już kończę ten odcinek zaraz. A inne dźwięki są nowiutkie. Okej. Zjedzmy jeszcze. A więc odcinek dobiega końca, więc ja się z wami żegnam. Sierana, siema, nara, pa, cześć. Nara.